Wyglądać.
Ja już zacząłem live'a przez...
No ja dziękuję.
Dobrze, kotek, co
Ja w życiu mam kota.
Dobra, kto jest?
Nie wiem.
Oj, gdzie ja dołączyłem?
Zabiłeś moje... Walłeś mojego kolegę, Kuba. Nauczka. Nie można walić mojego syna.
No proszę się, Patryk!
Dobrze, dobrze, mój...
Dobra.
Dobra, dobrze, mój kocie.
To ja dołączam.
No ty typie...
Gdzie ten kot?
Proszę mnie nie walić.
Elu!
Proszę mnie nie walić.
O!
Czekajcie.
Elu. O!
Niech pan sobie podetrze dupę.
Siema.
Nie mów, kto jest.
Dobra, wiem, kto jest detektywem, wiem, kto jest detektywem.
To.
Nie powiem.
Już jestem, już jestem.
Uciekasz. No, czyli kto? No. Bo ja wiem.
On jest podejrzany.
O nie!
Nie.
A dziękuję.
Kotku!
Dobrze, mój niewolniku, dobrze.
Wiem, kto jest.
Hehehe. Kto?
Chyba.
O nie.
Ja też.
Nie wolno mówić.
To ty?
Ja nie jestem.
Nie!
Ja nie jestem.
Czekaj. Łapać go!
No ja nie jestem, ja nie jestem.
Rządek, rządek, rządek,
Ja Kuba ci to potwierdzi.
Czekaj!
rządek, rządek, rządek,
Wyłącz to na razie.
Kuba nasz może ci to potwierdzić.
rządek, rządek.
Nie, ja bo tym nie mogę.
No rządek!